Meron tu zielony meron. Dzisiaj se zagramy na Headwarsach. Tak, obiecałem. Jak coś, dalej się nie dowiedziałem, jak się to mówi, ale co polegają Headwarsy. Dzisiaj wam pokażę, co polegają, no jak się gra w to. No powiem wam teraz, trzeba zniszczyć cztery główki. Jak się zniszczyło te cztery główki, to się wygrywa. A jak chcecie więcej wiedzieć, to zapraszam do oglądania. Nie będę przedłużał, zaczynamy. Zagramy se solo, wersja 2.0, beta minus 4, 4. No to jest jeszcze wersja beta tego, taka wersja testowa. I nieraz oni włączają to, nieraz wyłączają, nie wiem czemu. Może dlatego, że to jest w fazie testów i może te pluginy się nieraz psują. Szczerze, w ogóle na razie w ogóle żadnego błędu nie znalazłem. Jest jakiś mały błąd, takie dziwne cofanie, bo mnie tutaj strasznie cofa na tym trybie. A może to wina internetu? Troszkę pomyśl, nie geniuszu! Okej, zaczynamy. Tutaj chodzi, jesteśmy na swojej głowie. To jest moja głowa. I musimy klikać w to ciągle, musimy bardzo dużo to klikać. Mamy 25 żelaza, musimy kupić wełnę. Mam stak wełny. Tutaj wełna kosztuje 6 żelaza, to jest bardzo dla mnie dużo. Nie mogli zrobić jak na Bedwarsach, ale mi tak to nie przeszkadza. No mogła być ta zielona wełna bardziej, bardziej, bardziej tania, taka, no. Ale budujemy sobie te cztery główki, mogą mnie zniszczyć. Ja właśnie tego nie chcę. Mamy obudowane główki. Można iść na środek, ale ja mam inny sposób na wygraną. Mogę normalnie se klikać i se kupywać generator. Nie będę chodził na środek, no zaraz pójdę, bo tam zielone. Ale muszę się bardziej uzbroić, bo będą mi zabierać zielone. To wolę tak się bardziej uzbroić, że ich tak pokonać. Teraz kupujemy generator. Ja sobie kupiłem dwa generatory. Mamy generator. Tutaj będzie się nam odnawiało te żelazo. Możemy je ulepszyć. 16 żelaza. Widzicie? Można je ulepszyć. Czerwony chyba idzie na środek. Ja mu się tam nie dam. Ja mu nie dam. Ja mu nie dam. Zaraz kupię fireballa. 8 diamentów. Uuu. Kupmy sobie więcej tego generatora. Mam prawie stak żelaza. Mam stak żelaza. Mam stak żelaza. To ja wolę sobie kupić generator złota. Dam sobie go tutaj. O, niech tam będzie. No tutaj. To sobie kupię zbroję. Nie, ja nie mogę się na to patrzeć. Przepraszam, łamię regulamin, bo chciałem wam pokazać. Ale muszę go zabić, no bo mi zabiera zielone. Ale moja główka śmiesznie wygląda. <laughs> Jak to wygląda?
Nie, nie umiem w to grać.
To się zgadza.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Nieraz mogą się niszczyć te generatory. Żółty, dawaj go, zabij go. Dobrze, dobrze żółty, teraz do niego. Ale nie po zielone, idź do niego. Jak mi się tu niszczą generatory. Kupię sobie diamenty, generator diamentów. Ja mu się nie dam. Ja mu się po prostu nie dam. No co jest tym? Co jest tym? Ej, mi shift nie działa. Ej, co się tu dzieje? Mi shift nie działa. Ej, serio. No normalnie mi działa. Nie wiem, co się dzieje. Nie, ja chciałem go zabić, ale zemsta będzie słodka, zobaczy. Kupmy se sharpness. Okej, pójdziemy sobie na żółtego, bo żółty tam. Okej, <laughs> jesteśmy. Zabiłem żółtego. No nie zabiłem, nie zabiłem, ale zniszczyłem główkę. On pewnie będzie zły na mnie. Musimy sobie zielone. 4 zielonego potrzebuję. Okej, uciekamy, uciekamy do bazy. Mam lepszą ochronę, tak? Jest! Zniszczyłem główkę! Zostały mu tylko dwie. O nie, generator mi się niszczy. Okej, jesteśmy w następnej rundzie. Nie pytajcie, co tam było. No bo ja awczyłem, no bo takie prywatne sprawy. Ale teraz wygram to, po prostu wygram. Wiecie, o co chodzi, nie muszę tłumaczyć. Jesteśmy w następnej rundzie. Budujmy sobie te główki. Ja muszę mieć więcej tego żelaza. Ja chyba sobie tak poklikam, będę miał z tego stack. Będę tak ciągle klikał, dopóki nie dostanę stack żelaza. Mam prawie 40. Zaraz 50. Trochę kupimy sobie wełny i trochę tego generatora. Mamy 6 generatora. Zaraz sobie kupimy złoto, generator złota. Zabiera mi zielone, tak nie będzie. Pójdziemy sobie na środek. A jeszcze sobie kupię zbroję. O, mam. Okej. Mam fajną zbroję, fajna. Teraz sobie pójdziemy do nich. Chcą mi zabierać zielone, ale to jest bardzo złe. Czy ty mi zabierasz zielone? To jest teraz moje. No gdzie te zielone? Halo, dajcie mi zielone. Mam zielone. Teraz szybko uciekamy. On do mnie pójdzie? Nie, nie idzie. Idzie do niebieskiego. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze to robisz. Kupimy sobie chesta i se tu będę dawał. I se kupimy trochę tego złota. Kupię sobie budki. Mamy całą skórzaną zbroję. To jest dobrze. Ja sobie trochę tutaj po farmie. Jak chcę ten kolejny generator diamentów. Mamy kolejny generator. Mogę tylko postawić 15 generatorów. Okay, mamy 3 A, mam limit. Ajajaj. Zniszczymy se to i se postawmy o. Ulepszymy se trochę o. Ulepszymy se zbroję. Mamy ochrona 1. Mam 4 zielonego. O, mamy fajnie zrobione. Ja se to pochowam. I co? Możemy lecieć na nich.
<laughs> Rzuciłem go. Okej, zabijemy go. Okej, jestem u niego. On też mi zniszczy. On mi zniszczy wszystkie generatory. Co za... Musimy sobie kupić więcej generatorów. O, mamy więcej wełny. Nie, pokonał mnie. Czerwony jest u zielonych, znaczy niebieski. Ja mu też zniszczę. Zniszczyłem mu. Musimy sobie ulepszyć te generatory. Kupimy sobie łuk. Ja chcę sobie kupić łuk. Najpierw muszę kupić ten. O, mamy to. Okej, kupimy sobie kolejny generator diamentów. O, mamy generator diamentów. Kupimy sobie bardzo dużo wełny. Ile strzały kosztują? 8. Zniszczyłem zielonemu. Dobrze, zniszczyłem zielonemu. Mamy 16 diamentów. Kupimy sobie mieczyk diamentowy. Mamy mieczyk diamentowy. Kupimy sobie więcej generatora złota. Zobaczcie, ile tego mam. Żelazna krata kosztuje stak diamentów. Stak. A ja mam dopiero kilka generatorów. Wy to rozumiecie? O, mogę mieć 20 generatorów. Ej, mam głupie pytanie, czemu to jest na maksa ulepszone i to się dalej rozwala? Jak to mam ulepszyć, że to się nie rozwalało?
Nie wiem.
O, mam całą skórzaną zbroję. Ja se to pochowam i pójdziemy se na środek, albo trochę se te generatory, bo mi się generatory rozwalają. Osiągnąłem limit generatorów, fajnie. Mam prawie stak diamentów, myślę żelazną kratę. Okej, idziemy, idziemy. Nie, ej, ultra główki zostały rozwalone. Mam tylko jedną główkę. Co? Czemu żółty ma 3? Nie, on jest za dobry. Nie mam z nim szans. Nie mam w ogóle z nim szans. W ogóle. Jeszcze raz, jeszcze raz idę. Mam pomysł, co zrobię. Rozwalę mu te główki. Nie, zostaw mnie. On mnie z łuku strzela. Ty dawaj na niego. Nie, czemu mi tak cofa? Czemu mi tak cofa? Nie, nie poddam się. Mówi, że mamy soja. <laughs> A my nie mamy soja. No może się teraz do mnie pójść. Dawaj na niego. Romelon! Co się stało? Nagranie mi przerwało. Mogę wam od razu powiedzieć, że przegrałem.
To się zgadza.
Ale czemu mi przerwało nagrywanie? Mam jeden problem. Skończyło mi się miejsce na dysku. Macie tutaj dowód, macie na ekranie, że mam strasznie mało miejsca, bardzo mało miejsca i OBS nie chce już nagrywać, bo mam za mało miejsca. Będę musiał wyczyścić komputer, no śmieci moje, ale moje śmieci są naprawdę fajne. Wcale nie mam plików o nazwie zielone. Nie, nie, nie. No i <laughs> muszę sobie zrobić miejsce na dysku. No i to będzie niestety, niestety na tyle. I to było na tyle. Pa, pa!